Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, jesteśmy w kolejnym odcinku z wyzwania wielopokoleniowego wraz z Joną. I tak moją ukochaną formułkę już wypowiedziałam i powiem wam na samym starcie, że nie mam w ogóle pojęcia kompletnie, co się dzieje teraz w Simsach. Nie grałam przez dłuższy czas, tak jak już wiecie z poprzednich odcinków, jeżeli oglądaliście Tworzę Sima jako na przykład, że miałam dosyć długą przerwę, bo była sesja. Dzisiaj nagrywam w piątek wieczorem odcinek na jutrzejsze rano, więc też zastanawiam się, jak w ogóle to wyjdzie, jak ja to wszystko w czasie zmieszczę. Mam nadzieję, że jakoś mi się to uda wszystko zmontować i wszystko wleci na czas. Poza tym, tak jak mówię, nie pamiętam, co działo się w ostatnim odcinku. Gdzieś tam sobie coś popatrzyłam już mniej więcej, co tutaj u nas się dzieje i tak dalej. Nic się praktycznie nie zmieniło oprócz tego tutaj. Bo pamiętam, że ostatnią rozgrywkę skończyliśmy w środę wieczorem i ja trochę tych simów chciałam ogarnąć, co jak widzicie chyba się niezbyt udało. Od razu tłumaczę, czemu to jest taka furteczka. Furteczka jest taka, ponieważ w pewnym momencie wyskoczył mi komunikat, że nasza Sheena uciekła, więc ja bez namysłu patrzę, że jeszcze była tutaj, zatrzymałam grę i wstawiłam tutaj taką furtkę, zablokowałam drzwi dla psa. No i powiem wam, że na razie nie widzę, żeby uciekła, bo jest ona, moi drodzy, gdzieś tutaj, o, widzicie? Więc nie wiem, czy to się zresetowało, czy nie, nie wiem, jak to w ogóle działa. Poza tym wszystko się nagle zaczęło walić, bo gdzieś mi się simowie zaczęli zacinać na myciu. Yona ma przez 3 godziny ma umywalkę, no nie wiem, co się musiało z nią stać, ale no trochę się chyba na nią wkurzyła. Poza tym no ten Sheena nam zaczęła uciekać. Nagle nasza wiewiórka zaczęła jakimiś fajerwerkami puszczać przez cały dom. No nie wiedziałam kompletnie, co się dzieje. Przy okazji dzieci nie chciały nic zrobić, bo bały się burzy. Tutaj jak widzicie też sobie zostawiłam na to, jak pokażę wam, że znalazłam jakiś taki kawałek skały, która spadła z nieba. Też rozmnożymy sobie żaby od razu. Też wam chcę powiedzieć, że tak, no na razie Yona z Donem żyją na taką kocią łapę. Ja sobie już tak puszczę, może tak trochę, chyba będę musiała też trochę przyciszyć rozgrywkę z tego, co widzę. O, co to jest? Komunikaty na szczycie. Okej, a no tak, no dzieci za chwilę zaczynają szkołę, więc mogłabym je obudzić trochę. Dziecior, ty chodź się wykąp. Nie błotnij tam. Normalnym. Też nie wiem, czemu właśnie Nasza Luna nie chciała się wykąpać wcześniej, bo też jej kazałam się wykąpać, ale ona no niezbyt jej się to podobało. Zjedz coś, moja droga. Nadal strasznie blokują mi się tutaj te rzeczy, nie wiem czemu. Nie chcą brać z lodówki jakichś ugotowanych całkowicie rzeczy, więc muszę robić to w ten sposób. Jeżeli chodzi o Kubę, to też coś przydałoby się, żebyś zjadł. Otwórz i weź sobie cokolwiek, jakiś tam oboczek, nieboczek. Widzę, że Shina zaraz nam chyba obudzi tutaj całą brygadę. Co jeszcze tutaj się stało? W sumie to nie pamiętam zbytnio, a miałam powiedzieć, że nie chcę, wiem, że na razie tak powiedzmy na kocią łapę można powiedzieć, że żyje Don z Joną, ale to myślę, że jeszcze trochę potrwa, bo co do oświadczyn, było oświadczyny, a co do bycia po prostu tego ślubu i tak dalej, to pierwsza rzecz myślę, co to, że jest na razie strasznie brzydka pogoda. Niby jest lato, ale jak widzicie w to lato, no tutaj są cały czas burze, więc nie wiem, myślę, że o tej widzę, że są urodziny naszych dzieci, więc może po urodzinach naszych dzieci sobie weźmiemy, żeby się tutaj coś zadziało i może gdzieś tutaj właśnie w tych dniach sobie sporządzimy, może na weekendzie nawet bardziej, sporządzimy sobie wesele. Też widzę, że fajnie tutaj można sobie zobaczyć, gdzie jest praca, ja tego nie widziałam wcześniej, więc mega, mega to jest akurat fajne, to są gdzieś urodziny. Też Jona z Donem się na pewno na przykład do kolejnego dziecka, też to Wam chciałabym powiedzieć, ale to też myślę, że dopiero w przyszłych tak jakby odcinkach. Jeszcze taka trochę długa droga przed nimi. Ja sobie ich tak trochę przyspieszę. Tutaj widzę, że nasza Shina cały czas takimi serduszkami do każdego po prostu, nie wiem co jej się dzieje. Czy jest chora, czy coś się stało. O, Don też za około godzinę zaczyna pracę. Dzieci się gdzieś tam boją. Czekaj, Jon, weź sobie jeszcze otwórz i weź coś do zjedzenia. Ja chyba ten, Luna chyba no nic nam nie zjadła. No niestety. To chcę wywalić, nie będziecie jeść popcornu cały czas. Tak nie można. Ty widzę, że sobie jeszcze jakby dojadasz. Co do naszej Jon, ona sobie jeszcze trochę pośpi. Też to, co będę chciała dzisiaj zrobić, to moi drodzy jest, jak widzieliście ostatnio, zmieniliśmy aspiracje naszej Jonie, więc o, widzę, że jest problem, bo tobie się chce siku, to czekaj. To może jakbym ci powiedziała opieka nad psem, poproś o załatwienie się.
Bo nawet nie ma jak się, wiecie, przespacerować z psem, bo cały czas jest tylko i wyłącznie pada deszcz i jest burza. A widzę, że to jakaś kolejna skałka. Ja chętnie takie skałki przygarnę. A co więcej, jeżeli chodzi jeszcze o wesele, to ja myślałam, żeby takie wesele stworzyć, wiecie, jak trochę rozbudujemy dom, bo co prawda tutaj nie ma zbytnio miejsca i ja ten dom zbieram się, żeby zbudować go tak jakby od podstaw, od początku, w całkowicie innym stylu, więc chcę trochę tej kasy uzbierać, tak myślę, do 50 tysięcy byłoby w miarę fajnie na taką podstawę całkowitą. Co ja mam przez to na myśli? Myślę o tym, żeby po prostu wszystko tutaj zlikwidować i od nowa postawić to wszystko. Co z tego wyniknie, to wy możecie mi powiedzieć, czy wam się taki pomysł podoba, czy nie. Czy wy osobiście jak się wy osobiście na to po prostu zapatrujecie. Jeszcze chodź tutaj, Jona, zjedz sobie, nie będziesz jeść tego, zjedz sobie. Weź sobie porcję, to są chyba tosty z boczusiem i z jajeczkiem, więc akurat pyszne śniadanko. Powiem wam, że właśnie ja ostatnio bardzo lubię takie śniadania. O, widzę, że pies się załatwił. Okej. Okej. No i nie wiem, czemu tak się cały czas tymi serduszkami tak daje. Ja też nie mam zielonego pojęcia, ile już trwa odcinek i kiedy ja zaczęłam tak naprawdę z tym odcinkiem. Ej, ty czemu nie poleciałeś do pracy? Idź do pracy, głąbie jeden. Nie no, leć do tej pracy, leć, bo widzę, że trochę ci się z tą pracą pomerdało, że sobie nie polazłeś. Co do ciebie, to wyczyść, moja droga, to... A, i zrób test ciążowy. O, to widzę, że ostatnio sobie chyba dobrze poszaleliśmy. Znaczy, grubo, co ty myślisz? Ja myślę, że przyjmiemy sobie taką ofertę, bo ja nie wiem w ogóle, jak działają kluby. Że chcesz dołączyć nasze urządzimy spotkanie klubowe, na którym możesz się przedstawić wszystkim. Spotkamy się. Czy chcesz przyjść razem? Przyjdziesz? Nie dziękuję. No na razie jesteś w pracy, to tak średnio sobie przyjdziesz tam gdzieś. O, o, o. Nasza Shina trochę sobie tutaj pobrykała. Weź. Chciałabym tresura. Przyjazne. Wygłoś kazanie. Właśnie, no wygłoś takie kazanie. Przydałoby się. Co do tutaj podlewania. Na razie nie potrzebujemy na pewno spryskiwaczy. O!
Podczas drugiego śniadania Kuba siedzi obok nowego ucznia, gdy nagle zauważa w jego torbie śniadaniowej coś różowego. Czy to ślimak? Dzieciak uśmiecha się nerwowo i zapewnia, że znowu dostał przez pomyłkę śniadanie swojej młodej siostry. To ślimak? Śliniak, Boże! Widzicie, ja czytać nawet nie potrafię. Wtedy śliniak wypada. Także mogą go zobaczyć wszyscy. Czy Kuba powinien podnieść śliniak, czy po prostu to zignorować? Ja myślę, że powinieneś to podnieść. A śnieg butem podnosi go, myślę, że nikt nie zauważy. Niestety klasa patrzy i natychmiast zaczął wyzywać go od małych dzieci. No wiesz, jak może trochę pomożesz, nie? No, powiem, że według mnie i tak Kuba się zachował dosyć fair. Wytrzyj jeszcze to Jona. A, i wiem, co jeszcze bardzo chciałam zrobić. Chciałam jeszcze zrobić coś takiego jak... Patrzcie, zauważyłam, że istnieje coś takiego, nie wiem... Nie, nie będziemy ćwiczyć. Istnieje coś takiego jak styl życia wyrażają zachowania i nawyki nabyte przez simów. Ja myślę, że sobie coś tutaj dodamy, bo akurat Jona ma trochę tego. <laughs> Tylko to ciepłolubna, eliksir oczyszczający z klątw. Nie wiem, które to są dokładnie te rzeczy, style życia. I to jest tak... Wow, ile to jest? Głodna miłości. Poszukiwacz wrażeń. Ojejcie, ja myślałam, że to jest mniej skomplikowane, wiecie co? Ja to sobie chyba tak po odcinku przeczytam na spokojnie i zobaczę, co by tam wybrać. Wy też moglibyście napisać, co wy byście wybrali. A wiem, czego jeszcze nie zrobiłam. A mianowicie, moi drodzy, nie usunęłam kryształka, tak jak to zazwyczaj robię. Bo mi się zapomniało troszkę. Ale no serio, troszkę mi przeraża to, że pies ten cały czas tak. Więcej przyjazne. Czemu masz błagać, a nie ma wygłoś kazanie?
Uni Grau.
Wzięłabyś jeszcze może wykąpała.
Wargle.
O, coś chyba się Ślina trochę zaczęła
Kanazoy Smeed.
być taka, powiedzmy, trochę nie to, że nieogarnięta, tylko O, przestaje padać i myślę, że to by był fajny moment, jakby się udało później, żebyś zabrała ją na jakiś krótki spacer. Nie wiem tylko, czy będziesz mogła wyjść z nią. Też widzę, że nareszcie zaczęły się psuć jedzenia. Pocztówkę do swojej wielkiej przygody maluch podróżował naprawdę dziko. Yeah.
Ruskan Lampima?
Gdzie idzie ta pocztówka?
Pewnie będzie pocztówka, będzie w tym. W pocztomacie chciałam powiedzieć. Nie wiem, jak to się nazywa. Skrzynce na pocztę. O! Okej, dobra, ty sobie coś tam robisz. Ty, mój drogi, wróciłeś z pracy. Jak widzę. Czy mógłbyś sprzedać wszystko? Nie wiem, czy ty byś nie sprzedał za mniejszą ilość pieniędzy. Może mogłoby się tak stać. Więc sobie poczekamy, aż Yona to ogarnie. Ale widzę, że ty się jakoś tak dobrze czujesz, nie jesteś jakoś zmęczony czy coś. A, tam nie posprzątasz, mówisz, że to za trudne. Nie wiem, czy tutaj też jest coś do umycia. Nie jest nic do umycia, ale to mógłbyś opróżnić maszynę, żeby sobie tak nie stało. I powiem ci, że ty tak naprawdę skończyłeś sobie pracę i myślę, że Don mógłby jakieś zajęcie sobie znaleźć po pracy, bo jak widzicie, tutaj nie ma żadnych aspiracji tak jakby do robienia, ale sobie zobaczymy ogólnie, jakie Don ma cechy. Don ma cechy uroczy, aktywny, nieangażujący się romantyk. No co prawda zaangażował się w życie, <laughs> więc już jest powiedzmy trochę angażujący. Ej, patrzcie, ma punkty wpływu, a ja nasza Yona ile ma punktów wpływu? Ma 0 punktów wpływu. O, to widzicie, że on coś tam, coś tam trochę robi. W tej chwili zamknięte. Aha, głosy na lokalne nie można, bo są zamknięte. O, pokaż rachunki. Uuu, no rachunków trochę jest. Ale co, mogę zapłacić coś? Nie, nie da się na razie zapłacić, nie ma na razie. Daj przysmaka, pobaw się, porozmawiaj z tym szczurem, zdradź sekret, mów do gryzonia, bo żeby nie tam, wiecie, nie czuł się taki osamotniony.
Goya. Ospanoi.
Zobaczymy w ogóle jeszcze, jakie tutaj opcje doszły, bo wiecie, no tak jak ja mówię, o, widzę, że dzieci przyszły, to dużo opcji sobie nie zobaczymy. Też na pewno będzie trzeba dzieciom wyprawić jakąś imprezę urodzinową.
Sika.
O, a patrzcie, ty na razie nareszcie sobie wziąłeś coś normalnego do zjedzenia.
Shahino.
Szok. A mówiłam, że chciałam sobie zobaczyć jakieś tej opcje na komputerze, czy to coś nowego. Ustawienia bezpieczeństwa, zapokój określonego. Nie, może nie. Uniwersytet Sekrety Wampirów, co to jest? Szukaj informacji o wampirach. Graj w grę. Więcej sieć, zamówienia, społeczność, ćwicz programowanie, napisz dowcipy. Wiecie co, ja myślę, że nasz po prostu tutaj Don może znaleźć swoją ukrytą...
Kibdras Vupa.
O, patrzcie, jak za chwilę <laughs> zaciął mu całkowicie włosy.
Gabor.
Ło, Jona osiągnęła dzienny limit stylu życia. Co to znaczy, moi drodzy? Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy. Ani trochę. <laughs> Próbuję odrobić lekcje, ale nauczyciele zadają nam ostatnio naprawdę trudne rzeczy. No ciekawe dlaczego. Może to po prostu ponad moje siły, jak myślisz? Ja myślę, że no, trzeba poświęcić trochę na to czasu. <laughs> Kontrola emocji spada. No tak, akurat przy odrabianiu lekcji to się nie dziwię. Okej, patrzcie, kolejny tutaj spadł. To jest chyba jedyny plus tego, że cały czas pada. Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy chciałabym, żeby tak cały czas padało. Też widzę, że no Jona sobie z naszą szyną gdzieś tam lata, ale no trochę jej to zajmuje, ten krótki spacer tak zwany. Wy jak tam? Ty się tutaj kąpiesz. No, myju, myju. Przestraszony, przestraszony jesteś burzą. A czekajcie, jak Jona jest... Wróć do domu. O, dobra, widzę, że dopiero teraz uciekł. Ale teoretycznie nadal jest. Nie, nie chcesz się z nim spotkać. Czekajcie, czy ja mogę coś tutaj napisać? Sprawdź, zaplanuj wydarzenie, zaproś na randkę. Weź udział w wolontariacie, to jest... Okej. To jest plan na przyszłość na pewno, że coś takiego zrobić. O, tutaj praca, nie chcę mi się rejestrować, ale fajna też opcja, że w urzędzie pracy tej wynajmij, coś tam, coś tam. Wrzuć zwierzaka na Instagrama, nie. O, co to jest? Ja, patrzcie. I co, jak sobie kliknę teraz? Ło! Ja, ale fajne. No tak czy siak nie wiem, co mam zrobić z naszym psem, bo ogłoszenie o zaginięciu, tylko że to ogłoszenie o zaginięciu nie ma zbytnio sensu, bo ona tutaj jest, a ja nie mam nigdzie żadnego ogłoszenia o zaginięciu. Dobra. Chodź ty, moja droga. Super sprzedaż. Super sprzedaż. No jak tak ładnie nam będą się sprzedawać plony, to myślę, że możemy w miarę szybko zarobić.
Ewoluuj. O, mogłam sobie zostawić, wiecie, tą sadzonkę, żeby dosadzić. Ale kto by pomyślał? Najpierw sprzedaj już, jak wyszłaś z domu. A, że to będzie trudniejsze niż myślałam, żeby coś sprzedała. No, gdzie tu jest jeszcze do ewoluowania? No to będzie to. Nie. A tu są, patrzcie jeszcze.
No. Zapsing?
No weź, że się skup na sprzedaniu. O, sprzedaż. Tu coś jest jeszcze widziałam. Okej.
Happy.
Tu jeszcze jest super sprzedaż.
Zip. Khalifa.
To jest do ewoluowania. Coś się tu jeszcze nie błyszczy, na razie nie widzę. Też widzicie już... A nie, jednak nie, patrzcie. Ale wiecie co? Tak sobie teraz pomyślałam, że jakbym jeszcze raz pisała... Nie, czekaj. Jeszcze raz pisała ten kod, to czy by mi się nie pokazały tutaj... A nie, bo nie musiałam wpisać on teraz, czekajcie, Jezus Maria. F, F. On, okej. Teraz się powinny, tak, pojawiły się nam... O i patrzcie, widzicie, czyli nie mogłam nigdy zobaczyć, co się tutaj dzieje przez to, że miałam włączone ten kryształki wyłączania. O, nawet zrzut ekranu zrobiłam, jak pięknie. Wiecie co, możecie mi napisać, czy wy wolicie, żeby takie coś było pokazane nad głowami simów. Znaczy ten kryształek tak zwany z Simsów. Bo nie wiem, czy to chcecie. Aktywność niska, zaspokajanie potrzeb niska. Daj przysmak, baw się, rozmawiaj. I myślę, że możesz później poszydełkować. Podaruj na akcję charytatywną, podaruj na akcję charytatywną. Wystrój pobudzający. Ja bym chciała jakiś wystrój inspirujący. Dziergaj czapeczki i możesz jakiegoś tygryska tym razem udziergać. Co do ciebie, mój drogi, to nie ma bata, że położy się spać. Wiem, że jeszcze trochę nam czasu zostało, więc poznaj trochę naszą Shinę.
Może poproś o załatwienie się, bo może jej się chcieć po prostu. Ty poproś o radę. Chciałaś mamę poprosić o radę, to idź może się wysikaj najpierw i obejrzyj sobie trochę. O, oglądaj sobie tą właśnie premierę, bo to jest jakaś premiera nowego sezonu telewizyjna, więc obejrzyj sobie jak najbardziej taką premierę. I wiecie co, moi drodzy, my będziemy już chyba kończyć ten odcinek. Ja się tutaj z nimi jeszcze trochę zajmę, ogarnę ich gdzieś tam. Tak jak mówiłam, no musimy najpierw uzbierać trochę pieniędzy. A jak uzbieram te pieniądze, to na pewno rozszerzę tam domek. Możecie też pisać, co wy byście chcieli zobaczyć osobiście, żebym porobiła. Możecie też powiedzieć mi, co sądzicie o tym, że Szyna nasza cały czas wysyła nam takie serduszka. I też wydaje mi się, że nasza Yona jednak nie jest w ciąży, bo nie mamy żadnego komunikatu, więc ostatni taki wybryk był, powiedzmy, szczęśliwie się zakończył. Tak jakby to powiedzieć. O! Czyżby coś tutaj się stało, że aż taki dziwny był odgłos? A, tu widzę, że się zepsuło. No, trudno. <laughs> Tak czy siak, moi kochani, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. O, patrzcie, jest nawet zainspirowana, to ja sobie akurat zrobię to tutaj nie wyzwanie, tą aspirację. I no cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko wam się podobało. Jeżeli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. I tak na razie wyglądają nasze Simsy. Co prawda cały czas pogoda jest jakaś taka niefajna, nie możemy nigdzie jechać, nic zrobić. No ale cóż, u nas tak w życiu też czasami bywa, że kilka dni z rzędu musimy siedzieć, bo pogoda jest paskudna. Tak czy siak dziękuję wam dzisiaj za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!